Cześć wszystkim, witam ponownie na moim kanale. Ewa nareszcie zrobiła filmik z wierszykiem, ale zaraz, zaraz, kto to Ewa? No okazało się, że kanał Inep prowadzą dwie osoby, Ewa i Inu, a teraz ich kanał nazywa się Ewinu i z hashtag 1, a nie Inep. Jeśli jeszcze nie widzieliście filmu z wierszykiem Ewy, to link w opisie. Ten wiersz jest ekstra, taki 2 na 10, hehe lol, żartuję, to sztuka jest. I jeszcze jedno, wiersz Ewe nie jest prawie na temat, więc też tak zrobię, bo czemu nie? Lol, skoro wszystko już sobie wyjaśniliśmy, to czas, żebym ja pokazała swój jakże niesamowity talent. Po tym długim wstępie zapraszam do oglądania. Łokieć pięta, murzyn rudy, który w życiu swym ma trudy, chce się zabić, a nie może, bo wyjeżdża na Pomorze. Ten uczuć, gdy fidget spinner jest podrywem na Grażynę. Banan w sosie truskawkowym nie jest czymś antygwałtowym. Siwy dziadek z siwą bródką wlazł na babcię, kręci dupką. Jeśli chcecie dostać traum, wejdźcie z teściową do sauny. Kelly niewyżyta strasznie za Andrzejem goni właśnie. Chce udawać z nim pornosa i włożyć palec do nosa. Bieber Baby śpiewa, kiedy masturbuje się do kredy. Uciekamy przed krowami, robią burdel nad polami. Pies, który kotów się boi, zaraz musztardę pokroi. Ociepanie, koniec świata, dupa przed oczami lata. Teraz kawałek o Ewy, powiem ci coś, o czym nie wiesz, jesteś krabem, a nie rakiem, zwykłym małym skorupiakiem. Ja tu rządzę, moja droga, bo kłania mi się podłoga. Tobie nawet się nie kłania wielka menelowa bania. Też mam ten dar wszechmogący, obrażający, niechcący, co tu się od Janie Pawla, wielka drama. Piękna prawda. Mam wrażenie, że mój wiersz jest gorszy. Ale nie mam weny i nic mi się nie chce, a na kanale długo nie było filmów. A teraz czas na dobrą wiadomość. Mam prawie zrobioną animację o ratowaniu Andrzeja, ale nie wiem, kiedy będzie, lol. Czekam na twoją odpowiedź, Ewa. Czas na wyzwanie ode mnie i z tego, co widzę, to jest to zrobienie krótkiego opowiadania o przeciwniku, tym razem postaraj się, by było na temat, ok. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o zobaczeniu filmu Ewy i zasubskrybujcie kanał Ewinu i z hashtag 1. Aha, i ostatnia rzecz, wiele osób nie chciało zmiany outra, więc tego nie zrobię, a więc pozdro. Podłoga to lawa.